Cześć, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Bo zostawiliście łapkę w górę, to myślę, że wam się teraz spodoba chociaż kilka rzeczy. Mam nadzieję, że nic na coś nie natrafi, albo będę bardzo, będzie bardzo kiepsko. Nie wiem, co się tutaj stało. Ale, ale mam jedno. Dajcie łapkę do tego kotka, żeby, żeby mu się nic nie stało. Żeby zombie go nie zjadły. Dajcie łapkę w górę, bo warto. A w ogóle jak zostawicie... Dobra, jak już yy, zostawcie dziesięć łapek w górę, to spróbuję coś poszukać, żeby, żeby zaopiekować się tym kotkiem. Jeśli przy, przyjdzie, to się spróbuję nim zaopiekować. Czekaj. Mhm. Już. A to już nie dopiero. Kolejny. Ja nie mam strzału. Dobra. Powiem wam, że zostawiajcie łapki w górę, a po drugie ja chcę. Myślę. Myślę. Myślę, czekajcie, myślę, że coś zapomniałem. O, hu, hu, hu. Zostaw. Zostaw. Jestem grzeczny.
Powiem wam jedno. Zostawiajcie łapki w górę, bo warto, a po drugie, jak, jak zabijecie dziesięć łapek w górę, to, to zaopiekuję się tam tym kotkiem. Co? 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 Powiedziałem o tamtym. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze z planem. I zostawiajcie suby, bo warto, naprawdę warto. A tutaj mam ten, to mi się przyda. Zabić te to muszę. Nara. Poczekajcie. O, tak, tak. Zostawcie łapkę w górę. Ja się za-, zaopiekuję. Zaraz jakiegoś baranka można. O, baranka, owca, wszystko, wszystko jedno. Robota. No właśnie, no. Mam nadzieję, że się nic nie stanie. Nikogo tu? Chyba nie. Dobra, warto zostawić suby, bo takie odcinki będą wpadać jeszcze. Może zrobię inne odcinki z, z nagrywania. Będę, będę dużo nagrywać. Znaczy nie aż tak będzie, będę, nie aż tak dużo nagrywać jutro, nie wiem. Jutro chyba nie, nie będę mógł jutro nagrywać chyba, ale, ale myślę, że będę nagrywać, jak będzie mi się udawać. Dobra. Jak mi się uda, to wejdę. I niech nie przyłapie. Jest wszystko zablokowane.
Ohohoho. Ohohoho. Ale weszłem, ale nic nie, nic nie znalazłem tu. A nie, jeszcze jest do góry. Ja tego nie zauważyłem. Jeszcze do góry. Myślałem, że ktoś tam stoi. Uhu. Mm. <gasps> Możesz ty! Ile strzał? Siedem strzał. Mam nadzieję, że nikt mnie teraz nie przyłapie. No sobie wiecie, bo warto. A po drugie tu jest... Dobrze mi się nagra teraz. W ogóle to, to warto subować. Ale zasubować warto. Może to, bo będzie dużo odcinków. Ja nie mogę. Nie wiem, co tam jest napisane, muszę zejść dopiero. No, czy to tam jest napisane. No, yy, powiem wam, warto subować, bo dużo będzie odcinków yy, z, z Minecrafta. Może z Brawl Starsa też się pojawi jakiś odcinek jeden. To wiedzcie, że warto subować. A, aha. Oj, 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 oj. Z, z moja kamerka mi zasłania wszystko. Dobra. Udało mi się. Nie, nie udało mi się. Jak, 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 stresujcie, jak mi się, jak mi się uda, jak mi się uda, jak, tak, tak, kotka zaadoptuję, jak kotka zaadoptuję, jak dacie dziesięć łapek w górę, a jak, a jak, a jak chcecie, żebym rozwalił tą wieżyczkę i zabił, o, za, zabił Endermana, Samymi rękami, albo albo to stawił, znaczy albo jeszcze z mieczykiem drewnianym, dajcie trzy, nie, trzy, czterdzieści łapek w górę, jakby się, jak chcecie. Tak, dziesięć łapek w górę na kotka, czterdzieści łapek w górę na Endermana. I po drugie, subujcie, bo warto, lajkujcie, bo warto, tak, yy, subujcie, bo warto, lajkujcie, bo warto. Będzie dużo odcin-, odcinków, będzie bardzo dużo. Z Minecrafta, z Brawl Starsa, jak chcecie, dodajcie komentarz, czy chcecie, czy nie chcecie. Czy chcecie, czy nie chcecie. Yy, no i tyle. Myślę, że jeszcze tyle, a jeszcze jak chcecie, żebym jakąś grę jeszcze inną, czy z Minecrafta dalej naciągać, czy, czy z Brawl Starsa włączyć, zrobić jakiś odcinek, czy z innej gry, dajcie komentarz. Chcecie, żebym, żebym zrobił jakiś inny odcinek z, z innych rzeczy, co ja zrobię. Chcecie, że, ja, możecie napisać w komentarzu, czy, czy podoba wam się niektóre odcinki, czy, czy nie. Jak, no, dajcie, dajcie komentarz, czy, czy chcecie takie odcinki, czy wam się podobają, czy wam coś innego zagrać, czy, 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 czy no, czy mam na przykład odcinek może być na przykład inny, mogą, mogą być jakieś wyzwania, mogą być jakieś inne rzeczy, mogą być tak, najpierw wyzwania małe, albo no, wyzwania mogą być małe, mogą być odcinki z gier, mogą być, nie wiem, co, yy, jakieś małe gierki, Minecraft owszem, może być, Minecraft owszem, inne gry też mogą być, no i tyle z tego myślę na razie. To ej, dawajcie sobie i lajki, bo się opłaca i i dawaj i to i no, no i, i o tym, co wam powiedziałem jeszcze tam, to, to piszcie komentarze.
To widzimy się może jutro, albo jakiś, może dzisiaj jeszcze, albo jutro. Znaczy jutro nie, chyba nie, ale, ale mm, zrobię odcinek po prostu nowy. Jak wam się podobają, jak wam się podobają, dajcie komentarz, jak, jak w ogóle, jak wam się podobają, lubicie takie, lubicie takie inne. Tak lub od początku zacznę najlepiej. Jak wam się podobają takie gry, wam się podobają takie gry, podobają wam się, no nie, że gry, ale no. Dobra, dawajcie komentarze, wypowiedziałem się na to, to już nie będę nawijać tematu, żeby nie przedłużać. No i no i dajcie lajki sobie, bo warto i, i o tym, co mów-, mówiłem o komentarzach, to, to, to rób, to, to piszcie. Nie, że róbcie albo, ale piszcie. Do następnego, ciao.